Podciąganie podchwytem. Świetne ćwiczenie, natomiast często okupione bólem łokci, przedramion oraz nadgarstków. Tym tematem zajmiemy się w dzisiejszym case study. Zaczynamy od rozluźnienia i rozciągnięcia mięśnia najszerszego grzbietu. Pomoże nam to w uzyskaniu prawidłowej pozycji zwisu na drążku. Dalej wykonujemy rotację ramion, ketle w dłoniach i rotujemy ramię do wewnątrz oraz na zewnątrz. Kolejno przechodzimy do rozciągania nadgarstków oraz przedramion. Staraj się zrobić to we wszystkich płaszczyznach, we wszystkich kierunkach. Kolejnym krokiem będzie praca nad rotacją zewnętrzną ramienia. Pracujemy tutaj z bandem jednorącz albo oburącz. Pamiętaj tylko, żeby trzymać łokieć blisko ciała. I krok piąty, czyli praca w odciążeniu. Pomóż sobie tutaj nogami, ale będąc już, jeśli chodzi o górę ciała, w docelowej pozycji. Popracuj chwilę jeszcze w tym właśnie odciążeniu i później wskakuj już do pełnej pracy na drążek. Cały szczegółowo omówiony materiał już niedługo na kanale MADESIRE. Czołem!